Wiem, a ja już przyjąłem, tylko nie wiem, gdzie mogę. Śpi jeden, śpi jeden. Dwóch jest, trzech.
Leży jeden.
Bez inicjacji, okej, spoko, bez inicjacji.
Strefa, to jest strefa, to jest strefa.
Ale kurwa, ale strefa wyjebie.
Ale bez inicjacji.
Ostatni został chyba. A nie, o kur... więcej ich jest.
Ty mordo, ale czemu was zjebaliście?
Kubę dostał ode mnie.
Dobra, ostatni został.
Po lewej stronie, po lewej stronie.
A tu po lewej tata, po lewa, dół, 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 dół.
Koło silosa.
Śpi, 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 ostatni.
Kurka.
Ostatni, ostatni został.
A jak do mnie mówisz, to uważaj.
Do pały jesteście, do pały, do pały.
Dlaczego państwo powiedziałeś?
3 na 8, 3 na 8, 3 na 8.
Bez inicjacji.
Ale ty kurwo jebana, teraz stój tu teraz śmietniku jebany.
<laughs> Ej, on mi patrzy, stój tu śmietniku. Ty, wszystkich. 3 na 8. Dobra, zbieramy ich.
Teraz piesku ładnie stoisz tutaj.
Pewnie na 8.
Macie w trzech innych.
Zbieramy.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Chodź tu, raz, raz do mnie piesku, raz, raz do mnie psino.
Ej, bo tu jest ten. O, ty se dałeś już tego.
Czekaj, mam inne kurwa fity, kurwa jebany.
Się
Tak, ale
No to wypierdala.
spłakaliście, że 3 na 8.
bo ja was wypierdala, macie trzy inne fity macie, to wszyscy rozstrzegał kundu.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Bez koszulki latamy.
Macie inne fity.
Bez koszulki
To
No i co, ale macie inne spodnie, więc wypierdalam się.
latamy. Dobra, dostałeś stary przekopę.